Jakie główne obszary doradztwa Gekko AdvisoryNOW ma w sobie? Czyli kto jest dla Was taką główną grupą docelową, z którą Wy na co dzień pracujecie?
Biorąc pod uwagę moje doświadczenie i mojego wspólnika również w GekkoAdvisoryNOW, z którym współpracowaliśmy czy pracowaliśmy w KPMG, background mamy finansowy, więc w naturalny sposób docieramy do klientów, którzy piastują takie role, czyli są dyrektorami finansowymi lub członkami zarządu i tak dalej. Ale ponieważ relacje budowane przeze mnie jako CFO, jako dyrektora finansowego z zarządami i później jako doradcy czy dyrektora w KPMG nie zawężały się tylko, nie ograniczały się tylko do dyrektorów finansowych, więc mam relacje również z innymi członkami zarządu w poszczególnych korporacjach. Co oznacza, że oferty, które przygotowujemy, w jednym czy w dwóch słowach mogłabym, podnosimy efektywność.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.